Szanowni Państwo, daję głos Tomaszowi Rakwanowi, prezesowi zarządu agencji Profi Sport Promotion, a także Marcinowi Gortatowi, znakomitemu polskiemu koszykarzowi, grającemu od ponad 6 lat w najlepszej koszykarskiej lidze świata NBA.
Witamy Państwa serdecznie. Chciałem podziękować za przybycie, że mimo tylu trudności udało się tu przybyć, ale nie jesteśmy tu tylko dla zabawy, ale także chciałem zaprosić wszystkich, że możemy pomóc innym. Z nami jest Marcin Gortat i będziemy wspomagali jego fundację. W związku z tym w trakcie meczu będzie można wysyłać SMS-y. Więcej szczegółów Marcin.
Witam wszystkich. Chciałem serdecznie pozdrowić wszystkich miłośników oczywiście piłki nożnej. Zapraszam was. I chciałbym, żebyście przywitali polską reprezentację w koszykówkę, która za parę miesięcy będzie grała Mistrzostwa Europy. Mamy nadzieję, że przywiezie tu medal i sprawimy, że będziecie z nas dumni. Chciałem życzyć oczywiście miłej zabawy. Mam nadzieję, że Polacy wygrają. Pozdrawiam.
Ja już zdążyłem wysłać swój SMS. Czas na Państwa. Informacje szczegółowe znajdziecie w czasie meczu oraz przed.